No dziś imaki to pewnie już widzieliście. No już są powiercone. No i co teraz będę robił? A no teraz sobie zrobię wkrętareczką, fazownikiem faski. Po co? No bo raz, że jak się gwintuje, to jest lepiej, a dwa, no że gwint nie wyciąga się tak, jakby powiedzieć, na zewnątrz. No i jedna strona już jest, o, jeden już jest zrobiony, ten zobaczcie, a ten jeszcze nie. No i teraz zrobimy sobie drugi. Ręcznie by to trwało o wiele dłużej. No i tak byśmy nie zrobili tak ładnie jak tym fazownikiem. Tutaj też w otworze robię faskę. Tutaj faskę, tak jak na filmie widzieliście. Jeszcze teraz będą później zrobione tu, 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 tu. Tu gdzie się najbardziej, jak to się mówi, obcuje ręka tokarza, żeby się nie pokaleczyć. No a tutaj widzicie moją dokumentację techniczną. No według takiej dokumentacji technicznej no powstał imak. Także widzicie, nie potrzeby, ja nie lubię bardzo rysunków technicznych. Chociaż czytam rysunki techniczne, ale ich nie lubię, od początku nie lubiłem. No tutaj teraz tylko zostało wytrasować, przewiercić faski, nagwintować, no i ten jest praktycznie gotowy. No tak jak żeście widzieliście na jednym, tylko ten jest 50 na 50, ten wyszedł 69 na 69, no bo tak trochę chciałem, bo czasami mam imak taki 68, to wystarczy tylko troszeczkę zebrać albo przeszlifować i imak jest szlifowany w tym momencie. No także taka dokumentacja techniczna do wykonania imaka. Dziękuję.